Hej, witam was z tej strony Fataaality i no, jesteśmy na kwadratowej bece, dokładnie tak. Postanowiłem teraz coś tutaj zrobić, nie wiem dokładnie jeszcze co. Chcę wam pokazać tutaj różne rzeczy, po prostu jest znowu nowa mapa. Musiałem się wkopać w całkiem inne miejsce. Kopałem się tutaj z Nevdim. Tu mam taką naszą mini farmę. Tam coś kopię. Tutaj możecie zobaczyć. Się może trochę ściszymy. No, tutaj mam taką swoją małą piwnicę, w której mam różne rzeczy. O, ten kobel będzie mi potrzebny, ponieważ będę robił właśnie takie jakieś, nie wiem, może pułapki czy coś. No ale to się dowiecie później, w późniejszych odcinkach, jak zacznę coś kombinować już jakieś pułapki oczywiście. No, więc jesteśmy na tym i teraz myślę, że pójdziemy sobie do kopalni. Mam? Nie mam. Muszę sobie zrobić. Muszę sobie zrobić tak. Zbrojkę sobie muszę zrobić. Buty. Spodnie. Hełm mogę sobie zrobić. Ale nie wiem, czy hełm będzie mi potrzebny. Nie będzie mi potrzebny, wszystko jest potrzebne. Dobra. Jedzenie mam. Pochodni nie mam. Właśnie. Muszę sobie pochodnie wziąć. Tak, tak. Okej, dobra. 24 myślę, że wystarczą. Dobra, i możemy ruszać, bo mamy taką swoją Nevdi, po prostu się wkopał w dół. Mamy taką swoją tutaj kopalnię. Bardzo nawet dobrze, że znalazł taką kopalnię, bo to jest bardzo fajna sprawa, wiecie, patrzcie, jak on się daleko wkopał. No, cwaniaczek, cwaniaczek. Dobra, zaraz zajrzymy, coś tam ciekawego jest, czy nie ma. Się okaże. Tu mam jakiś, tam jest jaskinia. Ale to tam już, ja już tam byłem kilka razy, więc tam już nic nie znajdziemy. Zobaczymy teraz gdzieś tutaj. Pokopiemy. Może w ogóle mamy spawnery, znaleźliśmy. Tak się chwaląc, jak już jesteśmy przy tym. Spawnery, znaleźliśmy kilka diaksów. Na razie tylko mieliśmy 4 diaksy, ponieważ no potraciliśmy kilka diaksów, bo to albo żeśmy się spalili, albo ktoś nas zabił. Wiecie, takie chamstwo. O, lawa. Dobra, co tutaj mam? Tutaj mam jeden spawner. To chyba Nevdi ten spawner ograbił. Dobra, troszkę węgla się przyda. Wiecie, żeby też was nie zanudzać taką gadką, to już pokopię węgiel. Dobra, co my tu mamy? Ja tu się wkopałem, znalazłem takie coś, ale tutaj nic raczej nie ma. Nic ciekawego chyba tu nie znajdę. Czy znajdę może? Lapis. Dobra, dobrze, potworów nie ma. To jest jeden plusik.
Lapis się przyda do jakichś takich właśnie dekorowania. Bo ja na razie, my z Dirtim na razie bierzemy się za, wiecie, nie za wystrój, tylko po prostu za zdobywanie materiałów. Chcemy jak najwięcej materiałów zdobyć, żeby potem coś zbudować fajnego razem. I żeby nam to... Wow. Wow. Dobra. O, wpadłem teraz. Dobra, cofamy się. Grzybkę, zrobimy sobie farmę grzybów. Będziemy robić sobie zupki grzybowe, wiecie, bo zupki grzybowe są bardzo zdrowe. Kto tego nie wie, niech sobie gdzieś poczyta na Wikipedii, czy gdzieś tam. Prawda, jest dużo takich stronek. Dobra, idziemy sobie teraz tutaj, cofniemy się. Bo tu raczej nic nie znajdę, oprócz węgla i dużo kobla. Po prostu muszę znaleźć jakieś diaksy. Przydałoby się jakieś diaksy znaleźć. Co tu my tu mamy? Lawa. Wow. Jezu, ale mi ścięło. Sklatkowało mi strasznie, ale dobra, zabiłem go. Mam łuk. Teraz muszę szybko. Dobra. Pieprzone potworki. Uuu. W ogóle zaraz muszę zobaczyć, czy ja nagrywam, bo coś mi się wydaje, że chyba nie nagrywam. Dajcie mi chwilę, ja zrobię... Jeszcze dobiję gnoja. Kolejny łuczek. Dobra, czekajcie, ja teraz zrobię ten cięcie i sprawdzę, czy nagrywam. Wyczekujcie. Okej, nagrywam. Po prostu jakoś tak dziwnie płynnie zaczął chodzić ten Minecraft, ale lepiej dla mnie. Dobra, my tu mamy... Tam coś widzę, szkieleta. Mamy creepera. Może mam zbrójkę, to mi tak za bardzo nie... Wow, ale ścięło! Fu. Ale ścięło, miałem szczęście, jak nie wiem. Gdzie ten exp? Nie ma expa. Okej, co my tu mamy? Tam dalej, ja nie wziąłem łopaty. Sobie, ale tu chyba nic nie znajdę. Nic nie znajdę. Dobra. Cofamy. Chociaż, czekajcie, tutaj Nefdi chyba szedł, ale tutaj chyba nic nie znalazł. Dobra, to nawet się tam nie pchamy. Nie ma po co. Więc dzisiaj podróże. Można powiedzieć pierwsza część wypraw. Tak jak na YouTube'owej Dolinie. Tylko tym razem na kwadratowej bece. O, cieszę się, że mi się w ogóle już nie kraszuje w tych jaskiniach. Płynnie wszystko chodzi, fajnie, fajnie. Tu uwaga, żeby się nie wpiździć do lawy. Dobra. O! No. No nie rób. Ja sobie robię ten Minecraft.
Jest tu coś jeszcze ciekawego? To może pójdziemy do tej jaskini. Tej... Albo czekajcie, tutaj coś jeszcze może być. O, ja tutaj kopałem dużo tutaj rzeczy, znalazłem dużo żelaza strasznie. Ogólnie bardzo, bardzo żyzny teren, można tak powiedzieć. Dobra. Szamanko, szamanko. Śmandzio. I jedziemy dalej. Ja to zacząłem kopać. Ja może wiecie co? Trochę tu jeszcze rozkopię. Jak tutaj nic nie znajdziemy, to po prostu wrócimy się i pokażę wam może... Może ruszymy ogólnie gdzieś indziej. Dobra, tutaj dupa. Będę sobie kopał, kopał, kopał. Dupa, okej. Szybciej, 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 szybciej. Pum, pum, tu, tu, tu. Pum, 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 pum. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Okej, wyjdziemy po prostu z tej kopalni i pójdziemy gdzie indziej. Czekajcie, najpierw będziemy spać, bo widzę, że jest noc, więc lepiej będzie, jak wyruszymy w dzień. I pewnie od razu na początku coś mi wyskoczy z góry. Więc od razu będę musiał wybiec. O, pusto. Git. Dobra. Teraz może byśmy się wybrali gdzieś do jakiejś kopalni. Może byśmy gdzieś wyruszyli. O, zombie spłonął. Przykro mi, panie zombie. Ale ten teren zostaje przejęty przez... O, mamy Enviego na serwerze. Dobra, ten szkielet widzę, że on farci, bo w wodzie siedzi. Dobra, to zostawimy go. Tutaj coś mamy. Okej. Jeszcze sobie wgram Rei's Minimapy, żeby wiecie. I teraz. Wy wiecie, dlaczego mam taki nick. Ponieważ kolega pożyczył mi konto i tyle. Widzicie? Nagrywam i od razu buch. Czekajcie, to jest wejście, ale tutaj coś jest. Kuźwa, wiedziałem. Jezu! Żyję. Kurwa, drugi. Au. A, dobrze, mam zbrójkę. 3 creepery w jednej dziurze. Fuck. Okej. No ale zero paniki. 27 level, nalajcie. Nie ma co. Nie ma co się opitalać.
Okej, zbierzemy trochę węgla, żeby było na pochodnie. Bo chyba mi się kończą. Dwa łuki. Dobra, ruszamy dalej. Co my tu mamy? Co my tu mamy? No co my tu mamy? Nic. O, ale witam pana. Tylko coś z tyłu, kurwa. Jep. O. 2 za 1. Widzicie? Taki achievement powinien być. Nie wiem, jak to się mówi. Achievement. Że 2 za 1. Dokładnie tak. No ale... Nie oszukujmy się, to jest tylko Minecraft. Dobra, żelaza trochę będzie. Jezu, ile tego jest? Jezu, szkielet. Nie, skacz do mnie. Co, ale te szkielety są teraz takie straszne. Ha. Kill them all. Dobra, co my tu mamy? Kolejne jakieś tutaj tunele. Mhm. Tutaj coś jest. Żelazo. Dobra, tam dalej nie będziemy szli. Wykopiemy sobie to, że mało pochodni mam. Wykopiemy sobie to żelazo i ruszymy dalej. Chyba słyszałem zombie. Jak będę słyszał cs, to będę uciekał. Ale tak chamsko będę do przodu leciał. Nawet gdybym miał wpaść do... O, cześć. No wiedziałem, że ci słyszałem zombika. Dobrze, mam zbrojkę. Kurde. Będę to powtarzał chyba do końca. Dobrze, mam zbrojkę. Okej, jeden. No, fajnie, jakby to był jakiś... Ła. Spawner. To wiecie, można by było z niego zrobić jakiś... What the... Jakiś taki ciasny strasznie kanion. Nie, ja się tam nie będę pchał do wody. 4 pochodnie mi zostały. Lamersko. Dobra, to zabierzemy z tą pochodnię. Tak tam nic nie ma. Pójdziemy tu. W ogóle jestem strasznie wysoko. Nie ma nigdzie jakiegoś zejścia w dół. Chodzenie w kółko. Zawsze spoko. Okej, dobra, cofamy się. Dobra, nie wiem, coś wam tam jeszcze może pokażę wam ten tajny pokój. Znaczy tajny pokój. Taki tajny z niego jest, że hej. Po prostu taki pokój, który sobie zacząłem budować. Nawet chyba Nevdi nie wie, że taki pokój buduję.
I ogólnie mam pewien już plany na serię na moim kanale i chciałbym wiedzieć o waszą opinię na temat tej serii, ponieważ planuję po, nie wiem, Tomb Raider, a może Hitman, zależy co pierwsze skończę. Chociaż chyba zanosi się na Tomb Raider, bo na Tomb Raider już mam nagrane kilka odcinków. Nagrać serię pod tytułem Alice Madness Return. Jeżeli może ktoś kojarzy tą grę, bo nagrywał ją PD, nagrywają kina. I jeżeli są tutaj jacyś widzowie PD'ego, na pewno są, bo PD to jest swój ziom i on ma dużo właśnie takich... Wow. Coś słyszałem, coś upadło. Idzie, uciekam stąd. Co ja mówiłem? Coś mówiłem o PD. Że coś tam ma... Aha, że no, że pewnie większość moich widzów też subskrybuje PD'ego i wiedzą, kto to jest i wiedzą, jaką serię kręci. Jeżeli byście chcieli taką serię z Alice Madness Returns w moim wykonaniu, no ja bardzo chętnie mogę się spiąć i nagrać taką serię dla was. Kurde, zgubiłem się, no. Nie wiem, gdzie ja polazłem. Gdzieś spadłem? Tutaj. Dobra, to jest spoko. Dobra, jest dobrze. Dobra, wejdziemy sobie tędy. Dobra, przeskoczę. Parkour, parkour! Dobra, jeszcze raz. Parkour, parkour. Yeah, bitches. Dobra. Nie wiem w ogóle, gdzie ja wylazłem. Więc będę się musiał... Mamy drzewka. O, dobra, <laughs> jestem blisko. Bo widzę już domki różne. Więc Alice Madness Returns po Tomb Raiderze albo po Hitmanie, zależy co pierwsze skończę. Chociaż Hitman chyba szybciej przejdę niż Tomb Raider. Zależy co oczywiście chcecie, więc napiszcie mi pod tym filmem, czy chcecie ten, napiszcie na przykład, nie wiem, chcę Alice Madness Returns, ale pierwsze przejść na przykład, nie wiem, Tomb Raider i wtedy będę więcej kręcił z Tomb Raidera, nie? Bo to wszystko dla was, żebyście... Kopalnia publiczna, no jak chórze to jest taka kopalnia. Wow! To co chyba tutaj? No nie, pewnie ona już jest ograbiona kilkakrotnie. Ktoś tu widzę, robi jakieś takie fajne, jakiś domek zniszczony. Ja ogólnie jestem młody na tym serwie i ja tutaj pilnuję porządku. Wieża Anvila. No a tu mamy domek Anvila. Bardzo ładny, takie wieże. O, nawet można przejść z wieży do wieży. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie. W tej wieży będziemy... O, w tej wieży widzimy już jakieś skrzynie. Ogólnie można sprawdzać, co się ma w skrzyni. On akurat nie ma nic. Albo ma zablokowane coś i nie widać, a? Nie wiadomo. Tutaj mamy domek chyba tego technika. O.
Co tu tak dupło? Już takie dziury tu są. Tu mamy domek chyba tego technika Adriana. Zobaczmy, co on tu ma. Chyba on tu w ogóle nie przesiaduje. Więc takiej osobie, bo domek, albo to jest domek Locoste. Ja nawet nie wiem, czy Locoste tu gra. Tu tak czyjś jest jeszcze domek. Może to jest domek Locoste, nie wiem. O. O, ma jakieś rzeczy, ale tu oczywiście nie kradniemy na tym serwerze. Dobra, idziemy do mnie do domku. Do mojej tajnej bazy. O, wezmę sobie za chwilę, jak skończę odcinek, to sobie wykopię trochę gliny, bo tam mamy już glinę, ale wykopię jeszcze więcej, żeby było jej pod dostatkiem, żebym mógł coś zbudować z cegiełek. Dobra, to ja chyba jeszcze pokażę wam tylko ten pokój. To znowu, to zaraz wszystko będę przepalał, tylko najpierw wam pokażę ten pokój. Dobra. Okej, no taki pokój oto sobie tu kopię i chciałbym tutaj zrobić sobie taką farmę drzew. Tylko nie wiem dokładnie, nie znam wymiarów i w ogóle nie wiem, czy drzewa mogą rosnąć w takim czymś. Więc gdybyście mogli mi pomóc i napisać w komentarzu, czy mogą i czy jak mam to zrobić, to byłbym bardzo wdzięczny. Oczywiście wcześniej wpisując na temat tej serii, o której mówiłem już wcześniej. Więc dzięki za oglądanie. Myślę, że taki odcinek nie był zbyt długi, nie był zbyt nudny. Myślę, że zostaliście tutaj zaspokojeni z Minecrafta, mówiąc tak. No, więc dzięki za oglądanie. Oczywiście łapki od was są bardzo mile widziane. Dzięki jeszcze raz. Mówił do was Fataaality Dominik i papa. <laughs> Nara.